To był ostatni symboliczny dzwonek w roku szkolnym 2022-2023. Uczniowie zaczynają 2 miesiące wakacji.
Jak minął rok szkolny? I drugie pytanie, co na wakacje?
Super. Minął, ale wakacje nie wiem jeszcze.
Nie? Nie masz planów?
Nie mam jeszcze.
Plan na wakacje to myślę o jakimś wyjeździe, ale nie wiem jeszcze gdzie.
Mhm. A jaki był ten rok szkolny? Dobry, udany?
Męczący.
Jaki to był rok szkolny dla was? Udany, nieudany?
Nieudany.
Dlaczego? Dobra, no to plany na wakacje.
Jakie plany?
Mhm.
Brak planów.
Jakie plany na wakacje?
Nie wiem.
Co będziecie robić? Nad jezioro, czy nad morze, czy co?
No to tego nie wiemy, ale będziemy budować jakiś domek koło Netto.
Za nimi 10 miesięcy nauki i niezależnie od tego, czy zakończone piątkami, czy szóstkami, a może nawet trójkami, niewątpliwie na każdą ocenę trzeba było zapracować. A teraz, i to jest najważniejsze, zaczynają się wakacje.
Ósmoklasiści powiedzieli ważną rzecz. Powtórzę to słowo. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Przed wami wakacje. Tego, co się już odbyło tutaj w tej sali, tego, co mieliście za sobą w danym roku szkolnym, tego już się nie da powtórzyć. We wrześniu przyjdziecie tu z nowymi nadziejami na to, co się wydarzy w nowym roku szkolnym, ale najpiękniejszy czas przed wami, czyli wakacje.
To czas odpoczynku dla uczniów, ale także urlop dla nauczycieli.
Nie ma znaczenia, w którym miejscu teraz jesteś. Nie ma znaczenia, z jakiego miejsca zaczynasz. Ważne jest, żebyś był gotów się uczyć.
Oceny wystawione, świadectwa wydrukowane, wszyscy klasyfikowani i promowani. Za nami 10 miesięcy wytężonej pracy. Bo na przekór wszystkim wichrom i burzom robiliśmy swoje, żebyście mogli zdobywać wiedzę, rozwijać talenty pod czujnym okiem nauczycieli.
Rok szkolny 2022-2023 w placówkach gminy Krosno Odrzańskie zakończyło 1417 uczniów, w tym 256 z klas ósmych. A my, cały zespół redakcyjny, życzymy udanych i bezpiecznych wakacji.